No, ten kosztuje tylko, co przed chwilą widzieliśmy, jak zjeżdża z podestu, full opcja 557 300 euro. No niewiele, nie? M40. No, tu jest kolejny. Siema czwórka, tam widzieliśmy zielony. O, przydałaby się na zabawę wiejską jakąś, kurde, taka kurteczka. Zadałbyś panu, nie? 120 euro tylko. Ale na pewno nie ma mojego rozmiaru. Poza tym ja i tak już po zabawach wiejskich nie chodzę. A czapeczka BMW. Tam, a tu 32 euro. A kurde, to chyba w Mercedesie jak byłem, to kosztowały 15 euro, a może też 30. No. Kurteczka 120 euro. O, to już taka bardziej fajniejsza, nie biała, ale to... A, tylko 119 euro. O, pamiętacie takie powiedzenie? Chcesz być modny kilka lat, kup sobie kurtkę Parmalat, a koszulki bawełniane, no to 50 euro. No, sorry, wolę wydać to <clears throat> na lody. Ale co to dla fana?